O kurde, coś mi się odpaliło. Wywalaj mi z tym. No. Odpalił mi się ten OBS? O, odpalił mi się. Nie drzyj się, Szymon. A włączył, mam na przechwytywanie? Dobra, mam. No, witam was bardzo serdecznie i niebezpiecznie.
Korwin Mikke.
Ze mną jest Apacz, Gugie i Play for Fun. <laughs>
Jezu, kurwa.
Który jest niezrównoważony lekko psychicznie. Apacz, zmieniaj się na teletubisia.
A więc tak.
Poczekajcie, nie, bo mi się nie chce przechwytywać to.
Tutaj mamy kolejnego youtubera, który chce nagrywać na YouTube'a.
Zablokowaliście się.
<laughs>
Aktualnie jest bardzo, no, interesującym człowiekiem.
Dobra, shut the fuck up, kid.
Interesująca postać.
Okej. No weź se podbinduj pod F1, E2. Polecam. W ogóle muszę pomyśleć nazwą kanału.
Jesteś zepsuty, masz ten.
Paruwa Gaming XD.
Ale jesteś zepsuty, masz zepsuty brzuszek.
Jesteś ujebany i masz znowu w brzuchu.
Ej Adam, dobra, nic, bo będę pierwszy odcinek będzie...
Ale tak. Początek mapy nie zobaczycie, bo tak szybko wam się nie ładuje, ale to sobie my stoimy i taki statek spada w dół i się rozpierdala i to jest właśnie on. No i później jesteśmy tutaj, więc lecimy.
Rozumiem, rozumiemy, wszyscy rozumieją, mam nadzieję, że
Przepuść mnie.
Zablokujmy go.
każdy widz i widzka rozumie.
Nie widzicie.
Albo widzo.
Apaczu, zmieniaj na Teletubisia, jesteśmy gangiem Teletubisiów.
Widz, widzka, widzo.
Aha, kim jestem? Korwinem.
Ono widzo.
Tak.
A wiesz, że ty masz takie...
Ale jaki kolor mam być?
Wiesz, jak powstały postacie Among Usie?
Żółty musisz być, bo wszystkie kolory już są zajęte. Jak widzicie, moi przepiękni widzowie, jestem taki.
Nie chcę być żulem jak ty. Dobra, będę.
Cicho, masz nie jesteś zmieniony.
Jak to?
Musisz dać aply. Ej, chodźcie, czekajcie! Ej, bo ja to muszę wszystko nagrywać.
Teraz?
Jesteś już. Ja to wszystko muszę nagrywać, ej.
Ej. Czy tu się shiftem chodzi wolniej czy szybciej?
Po co?
Szybciej, szybciej, to nie CSGO.
Dobra.
<laughs>
Okej, uwaga, czy jesteście gotowi?
Dobra.
Nie.
Patrzcie.
Znaczy ja byłem do tego.
Ej, widzicie ten ray
Ja jeszcze byłem do tego momentu.
Ej, to jest horror.
tracing, widzicie to?
Czekaj, to jest horror mapka, tak? To ja gaszę światło i będę krzyczał pod film.
Okej.
<laughs> No. Tak naprawdę to już się sram.
<laughs> Słuchaj, to trzeba, to muszę to wyciąć później.
Dobra, no to siema, ja idę ogólnie, siema.
No ej, klikamy to, no.
No
Ja już
Ty.
kliknij.
kliknąłem.
A, moja głowa!
Ja już to kliknąłem. Już to kliknąłem.
Oh shit.
Okej.
Ty!
Ej, ej, gazują nas, gazują.
Ja nie chciałem do Auschwitz.
No i demonetyzacja!
<laughs> Ty
Wow.
Fresh air!
debilu.
O.
Jak będę miał demotyzację.
A nie blokuj mnie, grubasie.
Czekaj, ja chcę karambit, ja chcę karambit.
O.
Specjalnie
Zhakowałem komputer <laughs> klikając na niego, nawet nie wiedziałem, że się da.
Zhakowałem dupę zielonego.
Ej, wiecie co? A intrem będzie intro z tych. Z Teletubisiów będzie intro.
Hej, hakujesz mi dupę.
<laughs>
O,
<laughs>
Dobra, nara.
Ucieka, gońcie go, gońcie go!
Chodź tu. Chodź tutaj. Ej, ej, nie, co ty robisz?
Nie!
Ja, ej, no i na klipie nie przelecę.
Cześć, Apak.
Ej.
<laughs>
Ej, bo jadę windą do piekła, halo!
Ej,
Cześć, Apak.
O, siema!
wszyscy jesteście czerwoni. Ej, wyglądacie jak takie nygery.
O kurwa.
Ej, on jest czarny. On jest czarny.
Nie, i my utknęliśmy tu.
Naprawdę? Naprawdę?
Nara.
Naprawdę?
Ej, ściskamy ich!
Ej, to nas zabije.
Siema.
Gdzie jest Szymek?
Garrys Mod i przygoda w
Ja.
Ja jestem po drugiej
Auschwitz.
Ty widzisz, jak oni wyglądają?
stronie.
Czekaj, czekaj.
Ez.
Ej, no otwórz to.
Ej, bo mnie ścięło.
Ej, mnie też. Ej, ej, tu noclip nie działa.
No nie działa ten.
No i co teraz mam? Szymon, spieprzyłeś mapkę.
Coś cięło, kurde, tylko ty masz pingu.
Wszystko miało być pod film. I ty to zepsułeś.
<laughs> No weźcie, chodźcie tu,
<laughs>
Ej, bo...
no.
No nie mogę.
Ale to nie działa!
Ej, działa, skacz i kucaj.
O kurczę.
Bo wy blokujecie to,
Jestem pod tym.
Skacz i kucaj, skacz i kucaj, skacz i kucaj.
Wypchaj go! No siema, lubię.
Skaczesz i kucasz. I ruszasz myszką.
Ej, to ja cię brzuchem wypchnę. Pu, pu, pu.
Ej, weź wpisz kill.
A dajcie na dół.
Wpisz kill. Poczekamy. Chyba.
Nie, wypchaj go! Brzuchem go wypchaj!
Pchaj go! Pchaj go!
O, wypchałem!
Nie w tą stronę, co trzeba.
Leci! I w dziesiątkę!
Czekaj, czekamy na Adama. Adam, gdzie ty jesteś? Na samym początku, nie? Nie?
Nie.
Ej, kto hostował Szymek?
Szymon. Uciekła nam winda. Nice.
Ja nie wiem, gdzie jest.
Czekaj, czekaj tam na nas, bo ja muszę wszystko nagrywać.
Jestem na dole z Szymkiem BTW.
Aha.
Serio?
Ej, to jesteś ty?
Mhm.
Ej, ja myślałem, że to jest Szymon.
XD!
Ja myślałem, że to jest Szymon.
XD!
No ej, no. Weźcie tą windę tu wyślijcie do...
<laughs> Ej, wpisz
Oh shit, to się
Ej.
kill.
trzęsie.
Wpisz kill.
Pisałem. O nie, ten tu byś umarł.
Dobra.
<laughs>
Ej, czy wy też macie noktowizor?
Dobra, lecimy, lecimy. Pod którym? Pod N?
Nie, bo mi się nagle pojawiła taka maska na twarzy i mam taki rozjaśniony ekran.
To może gazowa.
No to maska gazowa. <laughs>
No to tylko ja przetrwam, elo.
Siema, ktoś jest tutaj?
Jakoś jasno.
Ej, Jezus Maria!
Czekaj, JDS,
O, ej,
Windows, no!
JDS.
a Fatal Express...
Blue screen!
Ej, wywaliło blues tego. Jak mam z tego wyjść?
Please any key. Ej, no co jest?
Ej, każdy, wyłączcie to.
Piotr ma doświadczenie z tym.
No, działaj, Windows!
Ej, bo mi...
Weźcie to, wyłączcie.
Co jest? Wam też...
Ej, chodźmy tutaj.
Wyłącz to szatanie czerwony.
Chodźmy tutaj. Chodźmy. Wszystko się nagrywa, więc już nie mówmy o
Hakuje nam mózg.
Ej, bo tu nie ma jumpscare'ów.
Auschwitz i gazie. Nie mówmy o Auschwitz i gazie.
Ja się nie boję.
Na razie.
To raczej Escape from Auschwitz, a nie.
Co się
O,
Kolejny, o,
hakerze?
czekaj.
NFZ, stoimy w kolejce do NFZ. Przestań to klikać, szatanie! Ja
Ja to klikłem chyba.
No to odkryj.
Nie.
Dobra, idziemy.
A, kliknąć. Siama.
O, siema, mam łóżko.
Ej.
Nie.
Cześć.
Ej, to normalnie my może zwiedzamy to Auschwitz jednak.
Oh shit. No. <laughs>
No, czekajcie. O,
Oh shit.
Ty. O Jezus, ja się wystraszyłem.
dentysta. Dentysta.
Co?
Hello.
A co ty mówisz? Są jumpscary.
A widzisz...
Szymek, ja się czułem, jakbym flesza dostał. Weź to wyłącz.
<laughs> Czekaj, przeczytajmy najpierw.
Szymon, wyłącz to. Okej.
Killing Vial Formula.
Szymek. Flesza mam.
Antilingo 1, witamina D3.
No witaminę D3 powinien sobie wziąć, żeby nie ciężko.
Ej, o tutaj trzeba coś dać chyba.
Trzy przedmioty.
To jest jakiś hop.
O, klucze znalazłem.
<laughs>
Klucze znalazłem.
Oh shit. On chyba chce.
No to daję.
No to idziemy, idziemy.
Chyba. Ja skaczę po nim.
Robię mu
Dobra.
Idziemy szukać.
reanimację.
Czego szukamy?
Nie wiem, mam klucz jakiś. Chodźmy tam gdzieś.
No to tu chodź tutaj, chodź tu z kluczykiem. O, otworzyło się.
Ale tam jest... No otwarte jest wszystko tutaj. Chodźcie.
Oh shit.
A mnie blokuje.
A, bo ty musisz z kluczem podejść. Ej, a to otworzyłeś?
Idź klucza.
Co?
Ej, a to otworzyłeś?
Nie, już nie lubię tych drzwi. No to jest zamknięte. Nie, nie mogę tego...
No to zapierdol z klucza.
Nie mogę, złamię klucz.
Dobra, to idziemy.
Nie ma dziurki na klucz.
<laughs>
To wyrwij zamek.
A ten, ej, poczekajcie, a tu trzeba iść może.
Nie ma zamka. No to chodźmy.
O! Fajnie to wygląda.
O, patrz, ej, patrz jaki ray tracing.
A!
Oh.
Znowu flash.
<laughs> Inventory i
Ej.
Ty, my dzisiaj tego
control.
Ja nic nie widzę.
nie skończymy. My dzisiaj tego nie damy rady skończyć.
Otwieraj, że te drzwi. Ja chcę go wyjść.
Kto to kliknął?
Co
Nie wiem.
Wyłącz to.
to klika, jaki retard to klika?
Szymon, ty cały czas tam jesteś i ty to klikasz.
O! Klocki!
Ej, czekaj!
Ej!
Co tam było? Czekaj, witamina D3?
Oh shit.
Dis! Bierzemy dis! Dis!
Ej, bo mnie zaklino.
JDS bierzemy, JDS.
A jak to wziąć?
Tego się nie da wziąć.
A może potrzebujemy jakiegoś przedmiotu, żeby to wziąć?
Ej.
No trupa.
Zwłoków. <laughs> Zwłoków.
Nie no, ale na razie nie możemy.
Dobra, chodźcie.
A może ty jak masz klucz, to możesz.
Chodź. Nie próbowałem, nie martw się. Czuję, że ta mapa będzie jedną z trudniejszych, które przechodziliśmy w naszym całym życiu.
No albo zbugowaną.
Może też tak być. I gdzie jeszcze nie byliśmy?
Są trzy części, nie sądzę, żeby była zbugowana.
Office. Office, idziemy.
Trzeba to klikać zielony
Znów ktoś zaczął tym.
A skąd wiesz, że to ja? To Szymek.
Bo tam podszedłem przecież.
Bo tylko...
Właśnie. No.
Co? To jest już inne, bądźmy...
No i Szymek cały czas napieprza niego.
Ale... Ty.
<laughs> O, co ty? No, ładnie to tak grać podczas pracy?
Gramy.
Wytłumaczcie mi się z tego, panowie. Proszę się wytłumaczyć.
Słuchaj.
Ja tylko pomagałem koledze w odpowiedzi.
O.
Mike!
Czekaj, ej, czekaj! Czekaj, no przestań! Broken admin security keypad. I as the maintenance guy has left a wrench over the toolbox in the server room. By the way, where the hell is Mr. West? Dobra, czyli w serwerowni jest ten
Nice.
Mr. West to jest ten, co nie żyje.
klucz. <laughs> Klucz jest w serwerowni.
No, na zawał umarł. Jezus Maria, ile...
A!
Jany boskie.
Jak to wyłącza?
Nie wiem, klikasz coś.
Ja to muszę wyłączyć. A tu jest potrzebny ten, tutaj potrzeba tego, no, klucza.
Keyboard is broken.
Serwerowni, czyli tutaj. Jest.
Ty, co to jest?
No klucz mam.
Ale tu jest jakiś kod.
Czekaj, ale ty to naprawiłeś? Co ty zrobiłeś?
Nic nie zrobiłem.
You need admin password.
Ej!
To jest trzeba, żeby wrócić do domu. Fajnie, cieszę się.
To gdzie wy poszliście?
Dobra.
No, piszę ci I need password to use these computer games.
Ej, bo ja naprawiłem ten. Ja naprawiłem tego.
Mr. Beast.
Ja keypada naprawiłem.
Zapraszam.
Bajkę.
O, patrz, jak grali w CSK.
Oh shit.
Oh my god.
Jakiś niger wyskoczy.
Ej, czekaj!
Oh my god.
Nie!
Tak.
Admin... Czekaj, to jest rozszerzona matematyka.
<laughs>
Co za hop.
Czekaj, mam kartkę, tylko...
O nie. Ja pamiętam z naszych
Ej, mogę to... No. O, dajcie mi chwilę.
Oh shit.
Pamiętam z naszych poprzednich gier.
Dajcie mi chwilę, no.
Okej, nie musisz się spieszyć.
3 razy... Czekaj, 3 razy D minus 0.
No to jest 3D minus 3 0. Czy nie, 3 0.
Czekaj, 3 O, D, E.
<laughs> To jest
Ej, R...
Dobra, tu jest D minus E.
0 O.
Tu jest 0 plus E. E się równa 1.
Jak możecie zauważyć, tutaj jest R równa się 1, ale nie wiem, co ten znaczek tam symbolizuje, więc nie będę się interesował.
Czyli to też się równa 1. A E jest ten. A nie, dobra, to jest...
Kopie układem równań to można zrobić.
Czekaj, tu jest
To jest E...
Więc Szymon to oblicza ogólnie to hasło, nie?
1, to jest 1.
Ale to jest E-prim, to jest
O to jest
L...
E-prim.
0. A to się, czekaj, D minus 0.
O, właśnie, to jest, może być, tak?
Dobra, czyli to jest 3, 0, 1, 1.
Szymon to obliczy, nie? I później idziemy se dalej.
Przynajmniej z tego co ten.
Ale Szymon to... Obliczyłeś?
To jest na... Ej, jeżeli tego nawet nie trzeba było liczyć, tylko to teraz będzie otwarte. Kurczę.
To jest E-prim.
Bo niby dobrze zrobiłem.
To Szymon ZW, idę się zajebać. <laughs>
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 Nie? Ale a wpisuj tym.
Czekaj, i 3,
Ty wklepujesz ten kod?
Ej, ale to nie ma zera. Czekaj, E to było ten, D to było 0 plus E, tak?
Tu jest zero, bananie.
Gdzie jest 0?
Tu.
<laughs>
Czekaj, to ja tutaj mam klikać?
ZW.
Ale tutaj nie ma zera, to czekaj, no. Kurwie się zaraz.
Koledzy, gdzie jesteście?
No chyba, że to siódemka była.
Dobra.
Szymek, możesz mnie nie flashować?
Ej, to jest jedynka, czy...
<laughs> Właśnie.
Czekaj. Nie, czekaj, tu pisze 0 plus E równa się 8?
Nic nie widzę.
Ale czekaj, ale co tu pisze?
A to nie jest O?
0...
Nice.
E prim to jest odwrotność E,
Dobrze jest.
A,
Dobrze jest.
czyli...
Boże, to jest O. Ja myślałem, że to jest 0.
Nie, to jest O.
To czekaj. To czekaj, a to w takim razie to jest O plus E równa się 8.
E prim to jest chyba odwrotność E.
E to jest ten, czyli O to jest 7.
Oj, tak, tak.
D to jest to 8, E to jest 1, a to jest, czekaj, D to jest 8. 8 minus 0, 24, co kurwa? Nie, to jest minus 0, to jest, D, czekaj, to jest, tak, to jest 3, 7, 8, 1.
To wyłącz trochę.
T, a nie prim? Ale prim równa się 1?
Wpisuj, Szymon.
Ja nie wiem.
Jakie było hasło?
2, 1, 3, 7.
3, 3, 7, 8, 1. <clears throat>
Nie. Jeszcze raz piszę.
Ja wpiszę poprawny, ej. Ja znam. 2, 1, 3, 7. <laughs> Źle, to nie.
No to nie wiem.
Czekaj.
1, 1, 1, 2, 3.
Weź się przestań.
Może trzeba serwery spalić.
Ciebie trzeba.
<laughs>
<laughs> Ej, bo dadzą mi zdemotyzują te.
No co wy gadacie, jak działa?
Co?
Ziobro wpisywał!
Cicho, cicho, ja uciekam.
Pa, twój tata.
Ale nie widziałem, co było. Aj.
Cicho bądź.
No i bardzo dobrze, bo byś się cieszył.
Ale ja, nie, ja mam to nagrane, że dobrze wpisałem.
No, zapomniałem.
No to brak, no to zajebiście wpisywałeś.
Ja mam to nagrane.
Macie. Chciałem to samo i zadziałało.
No bo nie wiem.
Ta muzyczka chce zmanipulować.
Człowieku, żółty kolor jest lepszy do kodów.
Wziąłem żółty baranie.
I kurde, Szymon jest czerwony.
What the fuck?
Czemu taka muzyczka straszna?
Cicho. Szymon mówił, że żółty jest, jak był psem i teraz mi cały czas siedzi w głowie.
<laughs>
Ktoś go zastrzelał.
Ej, bo słychać jakieś elipsy.
Strzelają.
No bo nie skoczyli na mnie.
Ja tam nie idę.
I tak ci wyskoczy
Zablokowałem!
Chodź.
jumpscare.
Zablokowałem.
No nie wierzę po prostu. No po prostu nie wierzę. Głośniej się już nie dało.
No to, no, nie, czekaj, to było to?
Nie, nie, po prostu. Nie, nie można.
Chodź,
O!
Nie.
chodź do statku kosmicznego.
Ja steruję!
Chodź. Chodź, bo zepsułem, już zepsute mam nagranie. Dzięki wam.
Czuję się jak na evencie w Fortnite.
Ja się czuję, jakby mi ktoś zepsuł nagranie.
A ja się czuję upośledzony.
Aha. A potrzebujemy jakiejś formuły. Czekaj, to najpierw... Cześć, co będziemy mogli wziąć te?
Gdzie wy znikliście?
Ja się wracam.
Oczywiście...
Nie skaczcie schodów.
Światcie. <laughs>
<laughs> Jak się no.
A nie da się może teraz wziąć tych?
Dobra, ej, wiecie co?
Nie skaczcie z okna.
Ja tego nie wrzucę na YouTube'a. Po pierwsze, że tutaj Elzę mi puścili. A po drugie, ta mapa nie ma w ogóle sensu.
Oj, nie, nie.
No ale bo czemu?
Ma sen.
Moim zdaniem. Ja tego nie wrzucę na YouTube'a, nie ma szans.
Znaczy nie sądzę, że to jest trochę nudne, takie wbijanie mapki na YouTubie.
Co mnie zabiło? Aha, skoczyłem ze schodów.
Idę. Mówiłem, uważaj na schody.
<laughs> Ale nie wiedziałem, że...